Czas na podsumowanie piątej kolejki Premier League. Witam Was serdecznie z tej strony Bolczester. Zaczynamy nietypowo, bowiem już od piątku, gdzie do Londynu przyjechał Liverpool. Liverpool wygrał 2-1. Mecz miał dwie różne połowy. Pierwszą połowę Liverpoolczycy wyglądali znacznie lepiej. Zdobyli dwie bramki, wypracowali sobie zaliczkę, która tak na dobrą sprawę wystarczyła im na całe spotkanie. W drugiej połowie mecz był o wiele bardziej wyrównany. Chelsea zdobyła nawet bramkę i do końca nie było wiadomo, jak to spotkanie się zakończy. Co warto odnotować? Pięknego gola zdobył Henderson. Niektórzy uważają, że to zaskoczenie, bowiem ten zawodnik jest drewniany, a to moim zdaniem jest duża nieprawda. Wystarczy sobie przypomnieć niedawne spotkanie z Manchesterem City, gdzie Henderson również zanotował bardzo ładnego gola. Tamto spotkanie bodajże też się skończyło w stosunku 2-1. Co poza tym, zawiodła defensywa gospodarzy. Jeżeli zobaczycie sobie ten obrazek, powstaje poważne pytanie, co tu się odwaliło. To tak jakby na przeglądarkowej wersji FIFA grało dwóch zawodników, jeden używał przeglądarki Chroma, drugi grał za pomocą Internet Explorera. Cały zawias, znaczy przepraszam, zawias całej obrony niewytłumaczalny. Nie rozumiem tego, gdyby to był jeden zawodnik, ale nie aż tylu. Coś nietypowego, coś co ciężko wytłumaczyć, zresztą oceny defensorów gospodarzy nie pozostawiają złudzeń. Cahill czy Iwanowicz. Iwanowicz, który mógłby wylecieć tak na dobrą sprawę w tym spotkaniu za nadepnięcie rywala. Oni dostali najniższe oceny w przeciwieństwie do defensywy rywala, gdzie wyróżnił się Lovren. Poza golem bardzo dobra gra w defensywie, jest bardzo solidna. Dodatkowo Matip w końcu zagrał tak, jak się od niego oczekuje. Liverpool wygrywa 2-1, Klopp się staje postrachem drużyn z Londynu. Myślę, że zresztą wszystkich innych silnych rywali również. I ja coraz bardziej doceniam punkt, który Tottenham zdobył w spotkaniu z tym rywalem. Arsenal pojechał do Hull, rezultat spotkania 4-1 dla Arsenalu. Mecz wcale nie był taki jednostronny, jakby się mogło wydawać. Arsenal troszeczkę się męczył, Alexis Sanchez nie wykorzystał karnego. Snodgrass strzelił karnego, mieliśmy chyba rezultat wtedy 1-2 i wyglądało na to, że Hull City jeszcze będzie w stanie postraszyć. Skończyło się ostatecznie 4-1. Piękny, cudowny gol Xhaki, który zresztą dołożył równie ładnego gola już we wtorkowym spotkaniu Pucharu Ligi. Powstaje pytanie, czy Szwajcar zasłużył sobie na uznanie Wengera i w końcu skoczy do podstawowego składu. Kanonierzy podtrzymują więc dobrą pasę. Pytanie, jak zaprezentują się już w najbliższą kolejkę, ale o tym za chwilę.
Kolejne zwycięstwo 3-0 w tym samym tygodniu po wyjeździe w Lidze Mistrzów odniósł Leicester City, pokonując u siebie Burnley. Świetny mecz zaliczył Riyad Mahrez, ale na uwagę zwraca debiut Slimaniego, zdobywcy dwóch bramek. Ponadto dokładamy do tego samobój 3-0, gładkie zwycięstwo Lisów. Do Manchesteru City przyjechał Bournemouth, drużyna Artura Boruca. 4-0 mniej więcej odzwierciedla to, co się działo na boisku, o ile do momentu, gdy było jeszcze 1-0 i Bournemouth obrało bardzo mądrą taktykę, znaczy grając na Otamendiego, który nie jest najszybszym zawodnikiem, zaliczył też chyba w pierwszej połowie żółtą kartkę. Ta taktyka przynosiła jakiś rezultat, stwarzała zagrożenie, natomiast kontra wyprowadzona przy bramce dla 2-0 dla gospodarzy zamknęła najprawdopodobniej temat. Bohaterem spotkania któż by inny, Kevin De Bruyne, facet, który strzelił pięknego gola po rzucie wolnym. Dodajmy rzucie wolnym, którego przygotował asystent Guardioli, który zauważył, że zawodnicy Bournemouth zawsze przy rzutach wolnych podskakują do góry, więc co zrobił Rudy? Rudy strzelił pod murem, bardzo ładny gol, Artur Boruc praktycznie bez szans. Co poza tym De Bruyne jeszcze nam odwalił w tym meczu? Dołożył asystę, napędził kolejne dwie akcje, po których padły gole. Warto odnotować gola Gundogana. Kolejne dobre spotkanie Sterlinga, który zanotował asystę i bramkę. Ponadto Iheanacho idealnie zastępuje Aguero, City liderem, chociaż przypomnijmy, jeszcze może bez euforii, ponieważ nie przyszła tak na dobrą sprawę weryfikacja z żadnym silnym rywalem. 4-0, mamy lidera. Rok temu było identycznie po 5 kolejkach. Czekamy na najbliższe spotkanie bodajże już z Tottenhamem. Przepraszam, po następnej kolejce będzie to spotkanie z Tottenhamem. Także taka prawdziwa weryfikacja mieszczuchów. Po ubiegłotygodniowej porażce West Ham ponownie dał się strollować w stosunku 4-2. Tym razem uległ na wyjeździe West Bromowi. Bohaterem spotkania Chadli, zdobywca dwóch bramek i dwóch asyst. Natomiast trzeba dodać, że gospodarze mieli zadanie ułatwione. To, co wyprawia w tej chwili defensywa West Hamu, to się nadaje do kryminału. Karne, które powstają bez jakiegoś większego nawet ciśnienia w polu karnym, podawanie do rywala. No po prostu jeszcze jeden mecz czy dwa takie mecze i jestem przekonany, że o Biliczu się będzie pisało w kontekście zwolnienia, o ile już się takie pogłoski nie pojawiają. Natomiast co do West Bromu i Chadliego, nie wiem, czy ten rezultat nie wynika bardziej ze słabości rywala, aniżeli z formy gospodarzy. Myślę, kolejne kolejki raczej nas o tym przekonają dopiero.
Everton utrzymuje się na zwycięskiej ścieżce, tym razem ograł u siebie Middlesbrough w stosunku 3-1. Spotkanie nie zaczęło się ciekawie, bowiem nieprawidłowego gola zdobył Negredo. Dodajmy, tego gola nie powinno być z tego względu, że Hiszpan wybijał piłkę z rąk Stekelenburga, sędzia tego nie zauważył. Przyznam szczerze, jestem w lekkim szoku. Myślę, że kolejny, kolejny minus dla ogólnie sędziowania w Anglii i wcale Anglicy w tym momencie nie przebijają na przykład Hiszpanii, o którym najwięcej w tym kontekście się mówi. Ale żeby nie było, powiedzmy, taka sprawiedliwość piłkarska zaszła bardzo szybko, bowiem za chwilę Gareth Barry odpowiedział golem i bardzo fajnie, że to właśnie angielski pomocnik strzelił tą bramkę, bowiem był to jego 600. występ w Premier League. Dołączył on do elitarnego klubu, w którym znajduje się m.in. Ryan Giggs czy Frank Lampard. Swojego gola zdobył również Lukaku, chociaż żadna powtórka tak na dobrą sprawę mi nie wyjaśniła, czy to faktycznie Belg zdobył bramkę po podaniu Bolasiego. Jednego gola zdobył również Coleman i tak naprawdę wynik zamknął się już w pierwszej połowie, w drugiej połowie gospodarze grali bardzo wyważoną piłkę, raczej utrzymywali wynik, aniżeli próbowali go powiększyć. Nieważne, wystarczyło. Everton wciąż jest w czołówce i trzeba powiedzieć, że zbliżające się derby Liverpoolu zapowiadają się arcy, arcy ciekawie. Watford ogrywa Manchester United. No przepraszam bardzo, ale co tu się odwala? Gospodarze wyglądali w tym spotkaniu naprawdę bardzo dobrze, co być może na tle tak słabo dysponowanego ostatnio rywala nie jest może dużym zaskoczeniem, ale jednak. Trzeba przyznać, że Mazzarri ustawił ten zespół naprawdę ciekawie. Etienne Capoue ponownie odgrywa kluczową rolę w ofensywie. Natomiast Manchester United wygląda na strasznie bezradnego. Oczywiście trzeba przyznać troszeczkę racji Jose Mourinho, który czepia się sędziów i ma w tym rację, bowiem na przykład przy pierwszym golu był faul na Martialu, za chwilę dalej zawodnik Watfordu pobiegł i podał do Capoue, który zdobył właśnie pierwszą bramkę. Natomiast to nie tłumaczy całej gry Czerwonych Diabłów. To, jak to w tej chwili wygląda, co odwala Wayne Rooney, gdzie jest Paul Pogba, tak w ogóle. No te wszystkie napinki, te wszystkie podśmiechujki w stosunku do tych zawodników są jak najbardziej uzasadnione. Też duże pytanie, co z defensywą Manchester United, bo ona w dalszym ciągu nie wygląda jak monolit. Ale może nie skupiajmy się na razie na Manchester United. Nie wiem, czy to już jest zalążek jakiegoś kryzysu. Wolałbym takich wniosków nie wyciągać. Natomiast bardzo duży plus dla Watfordu, kolejne zwycięstwo, drugie już z rzędu. Brawo. Crystal Palace ograło Stoke w stosunku 4-1. Dodajmy, ta jedna bramka dla gości padła już w samej końcówce i raczej nie miała tutaj znaczenia. O dziwo, z żadnego z tych czterech goli nie zdobył Christian Benteke. Drugie już zwycięstwo drużyny Alana Pardew. Zdaje się, że menadżer w końcu się nam rozkręcił.
O tej samej godzinie tego samego dnia Southampton podejmował Swansea i o ile pierwsze minuty zwiastowały nam dosyć wyrównaną grę, wymiana cios za cios, to o tyle w pewnym momencie Swansea troszeczkę padło, a wyszła klasa piłkarska gospodarzy, którzy wygrali ostatecznie to spotkanie 1-0. Zasłużenie wygrali, trzeba przyznać, mogłoby być o wiele wyżej. Jedna niepewna interwencja Łukasza Fabiańskiego, który ogólnie i tak zasłużył na wysoką notę. Łapał, przechwytywał, był dosyć pewnym punktem swojej drużyny, także podtrzymuje tak na dobrą sprawę swoją formę jeszcze z Euro. I jest jedno pytanie odnośnie Swansea, czy ono rzeczywiście w tym sezonie się utrzyma. Podtrzymuję, że to jest jeden z głównych kandydatów do spadku. Nie wiem, zobaczymy. Jeżeli ta gra się nie poprawi, to ciężko im wróżyć jakąś świetlaną przyszłość. Tottenham ograł Sunderland 1-0 i to jest chyba jedyny pozytyw tego spotkania dla sympatyków tej drużyny. Wypadł Harry Kane na 2 miesiące, także zobaczymy, jak spisze się Jensen. Mam nadzieję, że taką szansę dostanie ten napastnik. Nie wydaje mi się, żeby Pochettino dużo kombinował czy z Lamelą, czy z Sonem w napadzie. Myślę, że to właśnie ściągnięty z PSV napastnik doczeka się teraz swojej szansy i udowodni swoją wartość. Natomiast jeżeli chodzi o sam mecz, cóż, Sunderland stworzył tak na dobrą sprawę pierwszą taką najgroźniejszą sytuację. Dobrze się spisał tam jeden z defensorów, wybijając piłkę z linii pola karnego. Samo spotkanie bardzo, bardzo takie w stylu angielskim, no mało widowiskowe, niezbyt ciekawe. Grunt, że zachowane zostało czyste konto, warto odnotować powrót Lorisa do bramki gospodarzy. No i Tottenham utrzymuje się w czubie tabeli. Natomiast wiemy, że w tej chwili, o ile jeszcze nie będą mieli tak silnego rywala, to już w kolejnej serii, czyli 2 października mierzą się z Manchesterem City i zarówno jak i dla drużyny Pepa Guardioli, tak i dla drużyny Pochettino będzie to prawdziwa weryfikacja. Jeżeli chodzi o tabelę, trzeba powiedzieć, że ona nabiera takich kształtów, jakich byśmy się spodziewali. To znaczy w czubie tabeli mamy Manchester City, za chwilę Everton, Tottenham, czwarty jest Arsenal, jak najbardziej zgodnie z oczekiwaniami. Tuż za nimi mamy Chelsea, Manchester, przepraszam, między Chelsea a Manchesterem jeszcze jest Liverpool, Liverpool, Chelsea solidarnie po 10 punktów. Duży ścisk, oczywiście 5 kolejek, także tych punktów nie było dużo, zobaczymy za kolejne 5, 10, 15. Natomiast robi się ciekawie i nic tylko czekać na kolejne klasyki, które będą coraz bardziej rotowały nam ten czub tabeli. Króciutkie podsumowanie tej serii Fantasy Premier League. Serii, która dla mnie akurat skończyła się nie najgorzej, 64 punkty. Na wyróżnienie zasługuje Lukaku, którego dorzuciłem do składu przed tą kolejką. Dodałem do niego kapitana i uzyskałem dzięki temu podwójną premię. Sterling 13 punktów, gol i asysta, kolejny świetny mecz tego zawodnika. Ponadto Morgan z czystym kontem, Ibrahimowicz z asystą i Costa z kolejnym golem i to tyle, reszta nie zasługuje na słowo komentarza.
Przed następną kolejką dokonałem kilku zmian, wchodząc na ujemne punkty dodałem m.in. De Bruyne, Benteke, co z tego wyjdzie, pochwalę się już za tydzień. Szóstą kolejkę zaczynamy od hitu. Do Manchester United przyjeżdżają Lisy. Od razu przypomina mi się inauguracja tego sezonu, kiedy to w meczu o tarczę wspólnoty Manchester United rzutem na taśmę pokonał Leicester 2-1. Jak będzie teraz? Myślę, że o wiele większe ciśnienie ma w tej chwili ekipa Mourinho. Ponadto tego samego dnia mamy spotkanie Bournemouth z Evertonem, Liverpoolu z Hull City, Middlesbrough z Tottenhamem, Stoke z West Bromem, Sunderland z Crystal Palace. Do Swansea przyjeżdża Manchester City, Arsenal podejmuje Chelsea, kolejny hit tego samego dnia, ten mecz już o 18:30. W jedynym niedzielnym spotkaniu West Ham będzie podejmował Southampton, natomiast całą kolejkę zamkniemy w poniedziałek spotkaniem Burnley z Watfordem. I słuchajcie, nie wiem, czy warto się bawić w to całe typowanie każdego meczu. Nie wiem, piszcie mi, jak uważacie. Mogę się pokusić jedynie o typy faworytów, to znaczy, przepraszam, drużyn, które są uznawane za faworytów. Czyli na przykład Liverpool z Hull City, stawiam na zwycięstwo gospodarzy, Manchester z Leicester. Mamy tutaj bardzo wyrównany mecz, w którym uważam, że to gospodarze wyszarpią jakieś takie jednobramkowe zwycięstwo. Chociaż tak samo uważałem w poprzedniej kolejce, także zobaczymy. Jeżeli chodzi o spotkanie Chelsea i Arsenalu, pachnie takim remisem. Nie wiem, totalnie nie wiem. Jeżeli chcecie, żebym typował każdy mecz, piszcie proszę. To by było tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli dalej zmienić. Mam nadzieję, że głośność była odpowiednia. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia w kolejnym podsumowaniu.